Żydzi wiedzieli, że Mesjasz będzie kimś bardzo ważnym, obdarzonym wielką mocą Bożą, ale że będzie to zwykły człowiek. Uczeni w Piśmie nie chcieli uwierzyć, że Jezus może być kimś więcej niż tylko człowiekiem. Co więcej, uczeni w Piśmie mogli nie wierzyć Jezusowi, ale znając Pisma, nie mogli mówić, że to niemożliwe i że Jezus kłamie wtedy, kiedy mówi, kim jest, że bluźni. Jezus nie pasował do modelu ich Mesjasza, a On schodzi na ziemię, staje się jednym z nas i jest podobny we wszystkim oprócz grzechu. Bo taka właśnie jest miłość. Miłość nie posługuje się kurierem, pocztą. Miłość jest po prostu obecnością. Bóg jest obecnością. I tu powstaje pytanie, kim dla ciebie, kim dla mnie jest Jezus Chrystus? Pytanie, które tak często sobie stawiamy, powraca. Kim dla mnie jest Jezus Chrystus? Pięknie to ujęła święta Albanka, matka Teresa z Kalkuty, kiedy w swoim dzienniku duchowym napisała: Jezus jest dla mnie życiem, którym trzeba żyć. Jezus jest dla mnie chlebem, który trzeba jeść. Jezus jest dla mnie chorym, którym trzeba się opiekować. Jezus jest dla mnie alkoholikiem, którego trzeba wysłuchać. Jezus jest dla mnie niewidomym, którego trzeba prowadzić. Jezus jest dla mnie niemym, do którego trzeba ciągle mówić. Oddałam Mu wszystko, nawet moje grzechy, napisała święta Teresa, a On mnie poślubił teraz i na całe życie. Oddałem Ci, Panie, wszystko, całe moje życie. Oddałem Ci moje grzechy, a Tyś stanął obok mnie i powiedział: jestem z Tobą i będę do końca świata. Czyż to nie jest piękne?